Witam Państwa bardzo serdecznie na uroczystych obchodach 162. rocznicy wybuchu Powstania Styczniowego. Proszę teraz o odegranie hymnu państwowego, a wszystkich Państwa o włączenie się do wspólnego śpiewu. Poczty sztandarowe, baczność. Na prawo patrz.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przedodziela, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Da nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Jan Czarniecki do Poznania poszedł z nim za morze. Dla ojczyzny ratowania rzucił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Już nam ojciec rozkazali, powie zapłakany. Słuchaj jeno Podlasi, biją barabany. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem.
Poczty sztandarowe, baczność. Spocznij. O zabranie głosu proszę wójt gminy Gostynin, panią Renatę Kędzierską, a następnie burmistrz miasta Gostynina, panią Agnieszkę Korajczyk-Szyperską.
Szanowni kombatanci, drogie koleżanki i koledzy samorządowcy, panie nadleśniczy, czcigodny księże, mieszkańcy miasta i gminy Gostynin, przybyli goście, którzy pamięć o historii naszego narodu mają w sercach. Gromadzimy się dziś przy pomniku w Gaśnem, aby uczcić 162. rocznicę wybuchu Powstania Styczniowego, jednego z najważniejszych momentów w dziejach Polski, które było walecznym aktem odrzucenia niewoli rosyjskiej i próbą wskrzeszenia niepodległej Polski. 22 stycznia 1863 roku Centralny Komitet Narodowy ogłosił się tymczasowym rządem narodowym i wezwał Polaków do powstania przeciwko Rosji. Bojownicy zaatakowali rosyjskie garnizony w Królestwie Polskim. Powstanie rozprzestrzeniło się na cały kraj, a następnie na tereny Litwy, Ukrainy i Białorusi. Jak podają źródła historyczne, podczas powstania doszło do wielu, bo około 1000 potyczek. Największe bitwy miały miejsce pod Siemiatyczami i Węgrowem. W szeregach partyzanckich walczyło ponad 200 tysięcy osób pochodzących z Królestwa Polskiego oraz zachodnich guberni rosyjskich. Ostatni oddział partyzancki został rozbity w kwietniu 1865 roku, a rok wcześniej aresztowano Romualda Traugutta, przywódcę powstania oraz członków rządu narodowego, którzy zostali straceni 4 miesiące później na stokach Cytadeli Warszawskiej. Ten zryw narodowy, choć zakończony porażką, pozostawił po sobie niezatarte ślady w sercach Polaków, stając się symbolem odwagi, determinacji i niezłomności w walce o wolność. Bilans powstania był tragiczny. Poległy dziesiątki tysięcy osób, odbywały się zsyłki na Syberię, konfiskaty majątków powstańców oraz intensywna rusyfikacja społeczeństwa polskiego. Została całkowicie zlikwidowana autonomia królestwa, zabroniono używania języka polskiego. Naród polski poniósł ogromne straty ludzkie, ekonomiczne i kulturowe. Powstanie styczniowe, mimo niepowodzenia, miało ogromne znaczenie dla narodowej tożsamości. Przypomnienie sobie tamtych chwil pozwala nam lepiej zrozumieć, jak wielką cenę nasi przodkowie płacili za prawo do życia w wolnej Polsce. To w imieniu ich pamięci musimy dzisiaj pielęgnować naszą wolność i suwerenność, nie zapominając o ofiarach, które ponieśli.
W obliczu wyzwań współczesnego świata powinniśmy inspirować się odwagą i poświęceniem powstańców. Ich heroizm i niezłomność w dążeniu do celu to wartości, które wciąż mają znaczenie i powinny kierować naszymi działaniami w życiu codziennym.
Szanowni Państwo, dzisiaj w 162. rocznicę wybuchu Powstania Styczniowego cieszymy się wolnością, gdyż współczesnym pokoleniom przypadł lepszy los. Obecnie szczególny nacisk kładziemy na patriotyzm, ponieważ uhonorowanie niezachwianej wiary powstańców w niepodległą Rzeczpospolitą jest naszym obowiązkiem. W każdej sytuacji powinniśmy pamiętać o tych, którzy żyli w trudnych warunkach i którym przyszło walczyć o wolne państwo polskie. Gloryfikowanie poległych powstańców jest konsekwencją szacunku społeczeństwa polskiego i oddawania im honorów. Chciałabym podkreślić, że powstanie styczniowe z 1863 roku, podobnie jak wszystkie ruchy powstańcze, miało na celu odbudowę Polski, a także związane było z ambicją posiadania własnego i nowoczesnego państwa. Dokładnie o te same wartości biliśmy się wówczas i zabiegamy dzisiaj. Pamięć o tym powstaniu jest doskonałą okazją do budowania zrozumienia dla wspólnoty losów wykraczających poza granice państwa i narodu polskiego. To także pamięć o powstańcach styczniowych m.in. z Litwy, Łotwy i Białorusi. Tych, dla których było ono ostatnim akordem wspólnej walki narodowo-wyzwoleńczej. Pamiętajmy, że na powstanie styczniowe nie możemy patrzeć tylko przez pryzmat olbrzymich strat, zniszczenia dorobku materialnego, traumy narodowej. Należy na nie spojrzeć jak na wielkie dziedzictwo wychowujące kolejne pokolenia. Pochylmy głowy nad wszystkimi mogiłami powstańców styczniowych, bohaterów, którzy byli dla nas wzorem, ikonami przetrwania, woli odrodzenia i zwycięstwa. Cześć ich pamięci.
Szanowni Państwo, o zabranie głosu proszę teraz nadleśniczego Nadleśnictwa Gostynin, pana Jacka Liziniewicza.
Czcigodny księże dziekanie, szanowni zebrani. Stoimy w miejscu, w którym od 160 lat Polacy się spotykają. Początkowo spotykali się tutaj nielegalnie, by uczcić tych, którzy mimo przegranej walki toczyli ją w imię świętych spraw. Czynili ją w imię niepodległej Polski pod hasłami Bóg, honor, ojczyzna.
Powstanie chociaż upadło, ale stało się zaczynem do kolejnych zrywów powstańczych, do dzieła Józefa Piłsudskiego, który niepodległość wskrzesił. Ostatni powstańcy umierali wtedy, kiedy toczył się kolejny bój o wolną Polskę, także przegrany w okresie Powstania Warszawskiego. My jesteśmy spadkobiercami ich i naszym obowiązkiem jest troska o pamięć, o historię, bo naród, który nie pamięta, nie będzie istniał. Wydaje mi się, że trzeba przytoczyć w tym miejscu taki bezpośredni powód wybuchu powstania. To były uroczystości patriotyczne, które od 1861 roku się odbywały w Królestwie. Uroczystości krwawo tłumione przez Moskali. 5 poległych, później 300 na Placu Zamkowym zabitych, a wreszcie branka. Branka zorganizowana przez polskiego renegata Wielopolskiego. Branka, która polegała na wyciągnięciu z domów młodzieży najbardziej patriotycznej, młodzieży, która mogła stanowić zaczyn do powstania. Służba w moskiewskiej armii, skrócona w 1655 roku do 15 lat, często wiązała się ze śmiercią tych młodych po bezkresnych stepach, tam gdzie Moskale tłumili wolność w całym swoim imperium i w sąsiedztwie. Hasłem i słowem, które powszechnie wtedy było w użyciu, było małczać, to znaczy milczeć. Mieliśmy znosić wszystko w milczeniu, bez prawa głosu. Mamy szczęście żyć w wolnej Polsce, ale problemy, które towarzyszyły powstańcom, nam są też nieobce. Są wśród nas ludzie starsi, którzy pamiętają, że to miejsce, mimo troski mieszkańców, przez kilkudziesięciu lat nie mogło tak wyglądać jak teraz. Brakowało tu krzyża, chociaż stoimy na mogile. Brakowało godnego wystroju, ale mimo wszystko powinniśmy być wdzięczni tym, którzy ciągle o to miejsce dbali i jest to naszym obowiązkiem. Dziękuję.
Szanowni Państwo, proszę teraz księdza kanonika Krzysztofa Jończyka, proboszcza parafii Świętego Marcina w Gostyninie, o odmówienie modlitwy za poległych w czasie Powstania Styczniowego.
Drodzy Państwo, drodzy bracia i siostry, jesteśmy na mogile, więc oni tu naprawdę są. Na ich fundamencie zbudowana jest nasza wolność i niepodległość. Podziękujmy im tą modlitwą za to, że dzisiaj tu możemy być i cieszyć się swoją historią i swoim językiem. A jednocześnie prośmy dla nich o dar życia wiecznego, bo zapewne nieprzygotowani odchodzili z tego świata, bo wezwani do tego, by bronić ojczyzny, przede wszystkim rzucili się w wir wydarzeń. Dzisiaj więc dopełnijmy to i prośmy, aby miłosierny Ojciec otworzył przed nimi bramy nieba. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź ich w pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Bardzo proszę teraz delegację o złożenie wiązanek kwiatów i zapalenie zniczy. Poczty sztandarowe baczność. Na prawo patrz.
Poczty sztandarowe baczność. Spocznij. O zabranie głosu proszę starostę powiatu gostynińskiego, pana Andrzeja Krzewickiego.
Szanowni Państwo, dzisiejsza uroczystość jest wyrazem naszego hołdu bohaterom Powstania Styczniowego, którzy jak ich ojcowie i dziadkowie podnieśli sztandar wolności ojczyzny. Jesteśmy w miejscu, gdzie 162 lata temu wydarzył się ostatni akord największej bitwy powstania na ziemi gostynińskiej. Spadkobiercy pierwszej Rzeczpospolitej spod znaków Białego Orła, Pogoni i Archanioła, mamy na medalionie, podjęli walkę z carskim zaborcą w imieniu wolnej i niepodległej Polski pod hasłem „Za naszą wolność i waszą”. My jako ich spadkobiercy musimy pielęgnować pamięć o tych, którzy polegli w tę styczniową noc. Jako starosta gostyniński mam zaszczyt po raz pierwszy brać udział w tej uroczystości. Dziękuję kombatantom, księdzu dziekanowi, samorządowcom za obecność oraz modlitwę. Dziękuję leśnikom, przedstawicielom stowarzyszeń, placówek oświatowych oraz mieszkańcom Gostynina i okolic za udział w tej uroczystości. Szczególne podziękowania kieruję do młodzieży z apelem, aby po nas podnieśli sztandar pamięci o tych bohaterach. Gloria Victis.